Będę kiedyś na górze, ja to dobrze wiem. Nie ma ciebie tutaj i nie będzie cię. Szczęście to jedyne, co brakuje mnie. Chcą mnie zniszczyć, ale ja nie dam im się. Droga dla nich ładna i oświetlona jest. Mimo tego nie wykorzystują jej. Bagno to jedyne pewne, co widzę co dzień. Może być tylko lepiej, już nie będzie gorzej. Nie będzie gorzej, na pewno nie będzie gorzej. Trzeba wziąć sprawy w ręce, no i klepać mocniej. Zrobię to sam, to powiedzą, że gorzej. Chyba musiał być idolem, żeby otworzyć im głowę. Nie wiem już, co mam nagrać, aby napisać, że sztos. Chyba musiałbym mieć operację, by zmienili mi głos. Im ciągle coś nie pasuje, kiedy robię tu krok. Już nie słucham ich opinii, chyba że mówi to bro. Będę kiedyś na górze, ja to dobrze wiem. Nie ma ciebie tutaj i nie będzie cię. Szczęście to jedyne, co brakuje mnie. Chcą mnie zniszczyć, ale ja nie dam im się. Droga dla nich ładna i oświetlona jest. Mimo tego nie wykorzystują jej. Bagno to jedyne pewne, co widzę co dzień. Może być tylko lepiej, już nie będzie gorzej. Idę z przodu, ktoś musi być pierwszy. Dotrę do światła, choć sam nie wiem, gdzie jeszcze świeci. Znajdę je, choćby zajął to wieki. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo i że będziemy pierwsi. Norbert nie żyje, więc przejmuję go ster. Niecała minuta, aby napisać ten wers. Oni mają na ramień swój herb. Jak potrzebowałem pomocy, to nie dostałem jej. Będę kiedyś na górze, ja to dobrze wiem. Nie ma ciebie tutaj i nie będzie cię. Szczęście to jedyne, co brakuje mnie. Chcą mnie zniszczyć, ale ja nie dam im się. Droga dla nich ładna i oświetlona jest. Mimo tego nie wykorzystują jej. Bagno to jedyne pewne, co widzę co dzień. Może być tylko lepiej, już nie będzie gorzej.